Czy wiedziałeś, że starożytni Grecy, jak i pierwotni mieszkańcy Australii, czyli Aborygeni, mieli niemal identyczne mity dotyczące gwiazdozbioru Plejad? Jeden i drugi lud przedstawiał te gwiazdy w swoich opowieściach i mitach jako siedem sióstr, które przed czymś uciekały. Mało tego, motyw ten pojawia się także i w wielu innych rejonach świata, a do tego gwiazdozbiór Plejad dosłownie niemal w każdej starożytnej cywilizacji był używany jako kalendarz. A więc taki wyznacznik pór roku. Taki temat tych niesamowitych podobieństw między starożytnymi cywilizacjami z całego świata jest znany historykom już od dosyć dawna, ale według mnie jest on niestety ignorowany. Uważają oni, że to wszystko było dziełem przypadku. Co jeśli te mity nie są przypadkowe? Co jeśli istnieje głębsze połączenie między tymi odległymi kulturami, które nauka dopiero zaczyna odkrywać? Moim zdaniem powoli, nawet bardzo, ale taki sposób myślenia akademików zaczyna się zmieniać. Pojawiają się alternatywne hipotezy poparte różnymi badaniami. Dziś przyjrzymy się australijskim naukowcom, którzy zasugerowali, że mit, o którym wspomniałem na początku, mógł narodzić się nawet i ponad 100 tysięcy lat temu. Czy jest to dowód na to, że ludzie faktycznie przekazywali sobie mity przez jakieś 100 tysięcy lat, przez taki długi okres czasu? A może jednak jest to argument, który wskazuje na to, że istniała kiedyś jakaś zaginiona, nieznana nam cywilizacja, po której ludzie z całego świata odziedziczyli tę wiedzę? Oczywiście są także inne opcje, które warto rozważyć, ale w dzisiejszym odcinku skupimy się po prostu bardziej na tych samych mitach, a nie na tym, kiedy i jak one powstały. Cześć! Witam Cię na kanale Ciekawostki i Inne Dziwy. Od jakiegoś czasu zapowiadam, że jestem w trakcie przygotowywania bardzo długiego odcinka poświęconego podobieństwom między starożytnymi cywilizacjami. Co prawda nie mam go jeszcze nagranego, a tym bardziej zmontowanego, dlatego nie mam pojęcia, ile on będzie trwać, ale zakładam, że będzie to ponad 2 godziny oglądania właśnie materiału. Przedstawię tam naprawdę ogromną ilość takich różnych ciekawych właśnie podobieństw między tymi cywilizacjami, które są pomijane w dyskusji, ponieważ większość ludzi, którzy się interesują historią, czy to zawodowo, czy po prostu można powiedzieć hobbystycznie, nie mają świadomości o ich istnieniu. Tworząc ten odcinek trafiłem na takie podobieństwo, o którego istnieniu nawet sam sobie nie zdawałem sprawy. Dlatego pomyślałem, że właśnie wybiorę ten jeden malutki podpunkt z tamtego dwugodzinnego filmu i przedstawię wam to właśnie w jakimś krótszym epizodzie. Można powiedzieć, że ten dzisiejszy filmik to jest też taka zapowiedź właśnie tamtego długiego materiału. Dlatego jeżeli ten dzisiejszy film Ci się spodoba i dowiesz się z niego czegoś nowego, no jestem przekonany, że ten ponad dwugodzinny film jeszcze zrobi na tobie o wiele, wiele większe wrażenie. No ale dobra, przejdźmy teraz do dzisiejszego tematu i tutaj na stronie kopalniawiedzy.pl widzimy bardzo ciekawy artykuł.
Ludzie na całym świecie od dawna snują opowieści o siedmiu siostrach czy siedmiu dziewczętach na nieboskłonie, które dotyczą gwiazdozbioru Plejad.
Muszę tutaj dodać, że istnieje kilka wersji tego mitu tłumaczące właśnie, jak te kobiety zostały zamienione w gwiazdy.
Według jednego z nich Plejady to siedem córek Tytana Atlasa. Ten zmuszony do dźwigania nieboskłonu nie mógł chronić swoich córek.
Wówczas Zeus, chcąc uchronić je przed Orionem pragnącym je posiąść, zamienił siostry w gwiazdy. Jednak jedna z sióstr zakochała się w śmiertelniku i ukryła się. Niedaleko Plejad widzimy Oriona. W mitologii greckiej jest on myśliwym.
Teraz posłuchaj tego.
W kulturach australijskich aborygenów Orion również jest często myśliwym lub grupą pełnych wigoru młodych mężczyzn. W kulturach Australii Centralnej Orion nazywany jest łowcą kobiet, szczególnie kobiet kojarzonych z Plejadami. Wśród aborygenów istnieje wiele opowieści, w których chłopcy lub mężczyźni kojarzeni z Orionem ścigają siedem sióstr. Jedna z tych sióstr albo umiera, albo ukrywa się. Według innych opowieści jest zbyt młoda lub została złapana i dlatego widzimy tylko sześć gwiazd.
Opowieść o Plejadach, zwana także mitem o siedmiu siostrach, znana była, tak jak mówiłem, mieszkańcom starożytnej Grecji, jak i aborygenom. Jak więc to możliwe, że ludzie oddaleni o tysiące kilometrów od siebie, którzy nie mieli ze sobą nigdy kontaktu, no przekazywali z pokolenia na pokolenie tę samą, można powiedzieć, opowieść. Według tej greckiej wersji to jedna z sióstr zakochała się w śmiertelniku i udało się jej dzięki temu schować na ziemi, zanim Zeus przemienił ją w gwiazdę. W przypadku opowieści aborygenów ta siódma siostra również przestała być widoczna na niebie, ponieważ została porwana albo zabita, w zależności od tego, z którego regionu Australii pochodzi ten właśnie konkretny mit. Takich alternatywnych wersji, w których ta siódma siostra nie zostaje ofiarą i udaje się ukryć, jest co prawda bardzo malutko, ale według nich jest ona po prostu, w sensie ta gwiazda, czyli ta kobieta była zbyt młoda, by myśliwi ruszyli za nią w pościg. Opowieści opowieściami, ale ci australijscy badacze zauważyli, że obecnie jedna z gwiazd Plejad o nazwie Plejone, to z takiego naszego ziemskiego punktu widzenia znajduje się ona tak blisko gwiazdy Atlas, że patrząc gołym okiem wydają się one jedną gwiazdą. Jednak gdy ci australijscy badacze, czyli profesor Ray Norris i do tego dr Barnaby Norris z Uniwerku w Sydney, przestudiowali ruch gwiazd i sprawdzili położenie Plejad w przeszłości. Okazało się, że przed 100 tysięcy lat Plejon, czyli ta właśnie, można powiedzieć, zaginiona gwiazda, była znacznie dalej od Atlasa i ludzie wtedy widzieli je obydwie jako dwie oddzielne gwiazdy. Czyli całkowicie inaczej niż my widzimy to dzisiaj gołym okiem. Jeżeli nasza wiedza na temat poruszania się gwiazd na niebie jest prawidłowa, mam tutaj na myśli oczywiście to, co widzimy jako my obserwatorzy z Ziemi. Jeżeli ta wiedza jest prawidłowa, to oznaczałoby, że 100 tysięcy lat temu większość ludzi naprawdę widziała 7 gwiazd w gromadzie Plejad. Według australijskich badaczy,
Ruch gwiazd na nieboskłonie wyjaśnia dwie zagadki. Podobieństwo aborygeńskich opowieści i greckich mitów oraz fakt, że większość kultur mówi o siedmiu siostrach, podczas gdy gołym okiem widzimy sześć gwiazd.
dlatego ich zdaniem opowieści o Plejadach mogą pochodzić z czasów, gdy ludzki gatunek żył jeszcze w Afryce. Mogą one być więc najstarszymi opowieściami człowieka.
Oczywiście to ich podejście jest po prostu zgodne z aktualnie obowiązującą historią, według której ludzie jakieś no mniej więcej 100 tysięcy lat temu opuścili Afrykę i wtedy się rozprzestrzenili na pozostałe kontynenty naszego świata. Jestem przekonany, że nawet jeżeli oni by faktycznie sami wierzyli w to, że są to ślady po starożytnej zaginionej cywilizacji, właśnie te na przykład mity, legendy i tak dalej, to i tak by o tym nawet nie napisali, nie wspomnieli, ponieważ baliby się właśnie wystawić na ośmieszenie wśród swoich kolegów po fachu. Dlatego posłużyli się tu po prostu takim, można powiedzieć, naukowym dogmatem, według którego, tak jak mówiłem, ludzie wyszli 100 milionów lat temu z Afryki i nie ma z tym dyskusji. W ich badaniach wyszła data 100 tysięcy lat, jeżeli chodzi o tę gwiazdę, że ona wtedy znajdowała się znacznie dalej i ludzie mogli widzieć wtedy faktycznie gołym okiem dwie gwiazdy, a nie tak jak my teraz jedną. I po prostu spojrzeli na to, co według oficjalnej historii w tamtym czasie robili ludzie. Wychodziło na to, że znajdowali się jeszcze w Afryce, bądź ewentualnie ją opuszczali, no i dlatego powtórzyli to w swojej właśnie pracy. Można powiedzieć, że ja nawet nie przywiązuję zbytnio uwagi do tego ich pomysłu, jeżeli chodzi o tę Afrykę, ponieważ tak naprawdę, no jeżeli wyszli oni faktycznie z błędnych założeń, no to te ich wnioski również są błędne. W tym ich badaniu najbardziej interesowało mnie to, że odnaleźli oni właśnie tę, można powiedzieć, zaginioną gwiazdę, która pojawiała się w mitach i być może ta ich obserwacja, według której właśnie te gwiazdy się do siebie zbliżyły i widzimy ją jako jedną, właśnie była powiązana z tymi mitami, czyli z tym, że ta jedna z tych gwiazd, czyli ta jedna siostra zaginęła. Zginęła, bądź została porwana, w zależności od rejonu i wersji. W wielu mitologiach aborygeńskich pojawienie się Plejad na niebie sygnalizowało początek określonych sezonów, takich jak pora deszczowa lub czas zbiorów. Na przykład, gdy Plejady stają się widoczne na nocnym niebie, oznacza to początek pory deszczowej. Jest to oczywiście kluczowe dla rolnictwa i zbierania zasobów. W niektórych opowieściach w Australii siedem sióstr reprezentuje relacje rodzinne i współpracę. Legendy często opisują siostry jako nauczycielki, które uczą ludzi współpracy i wzajemnej pomocy. U aborygenów te siedem sióstr często pełni rolę duchowych przewodniczek, ucząc ludzi o znaczeniu duchowych praktyk, szacunku do ziemi i połączenia z naturą. Teraz chciałbym jeszcze krótko Wam przedstawić dwa mity, które pochodzą z Australii i właśnie dotyczą tych siedmiu sióstr, ale pochodzą one z innych rejonów tego kontynentu. Pierwszy pochodzi z Australii Centralnej. W tradycji Aranda żyjących właśnie w centralnej Australii, te siedem sióstr to siedem młodych kobiet, które są ścigane przez miłosnego łowcę. Opowieść ta jest interpretowana jako metafora zmian sezonowych i ruchu gwiazd na niebie. Z kolei w tradycji Ilongu w północnej Australii siedem sióstr to duchy, które uczyły ludzi świętych pieśni, tańców i ceremonii. Są one związane z wiedzą astronomiczną i obserwacją gwiazd. W przypadku siedmiu sióstr, które były ważne dla aborygenów i Greków, a także innych kultur, zbieżne nie były tylko motywy mitu i skojarzenie go właśnie z tym samym gwiazdozbiorem i mniej więcej takim samym zarysem historii, ale także praktyczne zastosowanie właśnie tego gwiazdozbioru jako wyznacznika pór roku. Zaczniemy od Greków, ale tutaj mam jeszcze jedną krótką prośbę. Jeżeli temat Cię zaciekawił, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia w dzwoneczek, dzięki czemu nie przegapisz kolejnych odcinków na kanale, a szczególnie tego, któremu aktualnie poświęcam najwięcej czasu, czyli właśnie wspomnianym podobieństwom między starożytnymi cywilizacjami. Przy okazji chciałbym podziękować jeszcze kolejnej osobie, która dołączyła do grona patronów na YouTube. Jest to JLB200. Dziękuję za wsparcie i zachęcam także innych do sprawdzenia właśnie tej zakładki Wesprzyj. A teraz wróćmy do odcinka. Ten moment, kiedy Plejady stają się widoczne na wschodnim horyzoncie tuż przed wschodem słońca, był sygnałem dla starożytnych Greków do rozpoczęcia sezonu żeglugowego.
Oznaczał on nadejście wiosny oraz początków korzystnych warunków dla nawigacji po Morzu Śródziemnym. Miało to miejsce jakoś w maju. Z kolei chwila, kiedy Plejady zachodziły tuż po zachodzie słońca, wskazywał na początek sezonu żniw, co przypadało na późne lato około listopada. Był to czas zakończenia większości prac rolniczych i przygotowania się do zbiorów. Starożytny Grek o imieniu Hezjod w swoim dziele Prace i dni wspomina o Plejadach w kontekście prac rolniczych, podkreślając ich znaczenie jako wskaźników czasowych do siewu i żniw. Homer w swojej Iliadzie również wspomina o Plejadach i także w kontekście astronomicznym. Z całą pewnością potwierdza to właśnie znaczenie tego gwiazdozbioru w starożytnej greckiej kulturze. Wspomniałem, że Plejady taką rolę kalendarza odgrywały nie tylko właśnie u Aborygenów i Greków, ale także w innych rejonach świata. Dla przykładu, w Japonii znane są one jako Subaru, a ich pojawienie się na nocnym niebie również było używane do przewidywania zmian pór roku i także tam miało to istotne znaczenie dla rolnictwa. Inny przykład to Maorysi z Nowej Zelandii. Plejady znane tam są jako Matariki, co sygnalizuje początek nowego roku maoryskiego. Ich pojawienie się na niebie w czerwcu oznacza czas festiwalu, który jest okazją do świętowania i planowania na przyszły rok. Matariki jest czasem, kiedy Maorysi honorują swoich przodków i oddają im cześć. Jest to również okazja do wdzięczności za zbiory i przygotowania się do nowego sezonu rolniczego. Do omówienia zostały nam jeszcze cywilizacje Mezoameryki, bo również i tam ludność ta wykorzystywała Plejady jako kalendarz. Majowie śledzili ruchy różnych ciał niebieskich, w tym Słońca, Księżyca, planet i gwiazd, takich właśnie jak Plejady. Ich umiejętności w zakresie astronomii były zaawansowane i pozwalały na precyzyjne prognozowanie wydarzeń astronomicznych. Taki heliakalny wschód Plejad, czyli moment, kiedy Plejady były po raz pierwszy widoczne w ciągu roku na niebie, był dla nich szczególnie istotny. Ta chwila była związana z różnymi wydarzeniami rytualnymi i rolniczymi. Ten moment pojawienia się tego gwiazdozbioru pierwszy raz w roku na niebie sygnalizował początek sezonu rolniczego. Jeżeli chodzi o mitologię Majów, to Plejady były związane z bogami i duchami. Być może były one postrzegane jako miejsce, skąd pochodzili przodkowie lub bogowie i oczywiście miały bardzo duże znaczenie symboliczne. Gdy jesteśmy przy Ameryce, to warto wspomnieć, że także w Ameryce Północnej było plemię, które posługiwało się właśnie obserwacją Plejad. Było to plemię Zuni, które przystępowało do zasiewu w momencie, gdy Plejady przestawały być już widoczne na niebie. Nie będę teraz wymieniać kolejnych ludów z Ameryki Północnej, a także z Ameryki Południowej, które używały Plejad jako kalendarza, ale uwierzcie mi, że było naprawdę ich sporo. Na tego shorta, którego teraz Ci pokażę, trafiłem już podczas montażu tego filmu.
Jeśli dokładnie obserwujesz nocne niebo, łatwo to rozpoznasz. Ta formacja nazywana jest konstelacją Wielkiej Niedźwiedzicy, albo według Wed Saptarysi. W astrologii indyjskiej 7 gwiazd tej konstelacji związanych jest z 7 ryshimi. Według Mahabharaty Saptarysi byli żonaci z 7 siostrami zwanymi Kritika. Saptarysi porzucili 6 z 7 Kritikas, twierdząc, że nie były im lojalne. Pozostałe 6 Kritikas można zobaczyć w innej konstelacji, Nehru, mianowicie Kritika Narayan. Kultura grecka ma również podobną historię sióstr Plejady.
Jak widzimy, gwiazdy te były naprawdę kluczowe dla tamtejszych kalendarzy i systemów rolniczych. Jak to możliwe, że ludy z całego świata wybrały tę jedną konstelację właśnie z całego gwiezdnego nieba I to ją można powiedzieć, że wybrały jako podstawę swojego kalendarza. Takich innych niesamowitych podobieństw między różnymi starożytnymi cywilizacjami jest naprawdę o wiele więcej. Tak jak wspominałem, jestem w trakcie przygotowania odcinka, ale on wyjdzie dopiero myślę, że za parę tygodni. Jeżeli do tego czasu chciałbyś obejrzeć jeszcze inny materiał w tym temacie, to zachęcam do sprawdzenia tego odcinka, który się tutaj teraz wyświetlił. Dotyczy on symbolu kwiatu życia, który także znany był na całym świecie. A tymczasem dziękuję wszystkim za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym epizodzie. Cześć, hej!